Dzień dobry, dzień dobry, witam w kurniku Kazika w piątek, piąteczek, piątunio w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jest to pierwszy odcinek, mam nadzieję, że, że nie ostatni, ale tak krótkimi słowami podsumowując rok miniony, był on całkiem udany, jeśli chodzi, y, tutaj o to, co dzieje się wśród kurek, co dzieje się w moim stadzie. Nie miałem żadnych upadków kur, kurki lęgły się zgodnie z zaplanowanym harmonogramem. Tak w ogóle to wy namówiliście mnie na lęgi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ponieważ ja nie planowałem kluć żadnych piskląt, natomiast z uwagi na wasze namowy zdecydowałem się na nasadzenie jednej kwoki i tym oto sposobem w moim stadzie pojawiła się między innymi niebieska silka, którą tam widzicie, którą nazwałem po mamie, czyli Halinka. Natomiast nawiązując do tego, co tutaj się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to oczywiście czekam na wasze sugestie, na wasze propozycje, co chcielibyście tutaj zobaczyć. Na pewno czekam na wolierę, którą cały czas ma dostarczyć mi firma, która zobowiązała się do zbudowania i dostarczenia takowej woliery. Ja poczyniłem ku temu odpowiednie przygotowania. Woliera ma stanąć tutaj. Nawet zasadziłem na tym terenie orzech włoski, co nie było łatwym przedsięwzięciem, ponieważ musiałem wykopać to drzewo z przeciwnego, z przeciwległego narożnika mojego terenu i przenieść to drzewo tutaj. Zobaczymy, bo ono troszeczkę odchorowało. Zobaczymy, czy przeżyje. To wszystko okaże się na wiosnę, czyli za jakieś cztery miesiące. Tak, tak, moi drodzy. Wiosny jeszcze nie ma, choć pogoda, jak widać, wskazywało, wskazywałaby na to, że to mogła być już, mogłaby być już wiosna. Bo słoneczko prześwieca przez gałęzie drzew. Trawa nadal jest zielona, choć mamy środek astronomicznej zimy.
to temperatura waha się na poziomie sześciu stopni. Tak, moi drodzy, to był najcieplejszy rok w historii, ten dwa tysiące dwudziesty czwarty. I niedługo będziemy naprawdę tęsknić za śniegiem, będziemy tęsknić za takimi krajobrazami, jakie mogliśmy oglądać w czasach naszego dzieciństwa, czyli biała, piękna, mroźna i słoneczna zima. Ten klimat niestety się zmienił i dzieci, które dorastają w tej chwili, niewykluczone, ale śniegi będą oglądały tylko na filmach albo jak pojadą w jakieś inne rejony kraju albo świata. Natomiast tak jak widzicie, moje kurki grzebią sobie na zielonej trawce, ponieważ usunąłem jedno przęsło z ogrodzenia i tak, aby one miały możliwość wyjścia sobie tutaj właśnie z tego wybiegu, który jest zupełnie już ogołocony z trawy, by mogły sobie zaczerpnąć i podziobać troszeczkę zieleninki, której jest sporo na wybiegu. Wróć, nie na wybiegu, <laughs> tylko właściwie to na moim trawniku. Baba z brodą, co wy tutaj robicie? Idźcie, idźcie na trawę, idźcie. Ja wiem, że nie jesteście nauczone, żeby tam wychodzić, ale proszę bardzo, baba. Mam nadzieję, że będziecie umiały wrócić z powrotem. Co prawda jest dopiero godzina czternasta z minutami, ale już za półtorej godziny słońce zacznie zachodzić i kurki będą chciały wracać do kurnika, więc wczoraj wypuściłem, yy, wczoraj wypuściłem, też próbowałem je wypuścić, ale o godzinie chyba piętnastej piętnaście. To już było za późno, zdecydowanie za późno, bo na zielony wybieg, tutaj na tą zieloną część mojej posesji wyszły tylko cztery nioski, ale później nie umiały wrócić do kurnika i musiałem je zagonić. Łobuzik jak zwykle śpi w gniazdach na zewnątrz, nie wchodzi na noc do kurnika, czasem mu się zdarzy, ale zasadniczo zostaje sobie na, na noc na dworze, jak to się mówi. Więc moi drodzy, zobaczcie, słoneczko, ciepło. Ciekaw jestem, kiedy przyjdzie prawdziwa zima. Przydałoby się, naprawdę, yy, naprawdę by się przydało, bo tutaj można mówić, że fajnie, że nie ma mrozu, że nie ma śniegu, chociażby z tego powodu, że kurki mogą sobie pochodzić i podziobać zieloną trawkę. Dawno tego nie robiły, ale moi drodzy, pamiętajmy również, że każdy medal ma dwie strony i jest druga strona medalu, A mianowicie taka, że jeśli nie będzie mrozów, to wszystkie te pasożyty chociażby, które atakują nasze kury w okresie letnim, a więc ptaszyńce, wszoły, no nie wiem jakie tam jeszcze występują, jakieś ptasie pchły, czy co tam jeszcze jest. Wszystkie one w tej chwili znajdują się w stanie hibernacji oraz ich jaja czekają na wiosnę. Jeśli nie będzie mrozów, i to dużych mrozów, to wszystkie te jaja przeżyją i wyklują się, atakując nasze kury ze zdwojoną siłą. Także przygotujcie się również na tą okoliczność. Bądźcie już gotowi, tak aby wiosną rozpocząć prewencję, czyli zabiegi przygotowujące, zapobiegające, tak aby tych pasożytów, jeśli się w ogóle mają pojawić, to aby było ich po prostu jak najmniej. Zobaczcie, piękne kogutki na zielonej trawce. Ostatni raz, kiedy pokazywałem taki widok, to było chyba jeszcze wówczas, kiedy miałem tutaj koguta Hansa, koguta Brunera, ale to było dawno. No i padła mi bateria w kamerce, więc resztę tego materiału nagram telefonem. Spróbuję uchwycić najfajniejsze widoczki, najładniejsze ujęcia, jeśli chodzi o kurki i koguciki. Bursztyn, ty też ładnie wyglądasz, tak. No, zapozuj. Kurki się troszkę rozchodzą. Widzę, że o ile kochiny trzymają się jeszcze tutaj w miarę blisko, to nioski spacerują sobie dość śmiało po mojej działce, bo przed chwileczką widziałem jedną z nich tutaj grzebiącą się gdzieś w tym miejscu. Już jej teraz nie widzę. Tak więc moje psy będę dopiero wypuszczał, jak się zrobi ciemno, jak przeliczę całe stado, aby mieć pewność, że żadna kurka nie została gdzieś poza wybiegami. Ale tutaj mam tak, dwie nioski brązowe, jest pstrokata, no i brakuje mi tej jednej pstrokatej, którą widziałem, jak sobie gdzieś spacerowała. Mam nadzieję, że się odnajdzie. A ja już, moi drodzy, kończę ten piątkowy odcineczek. O! Znalazła się. Ale rozkopałaś. Co ty tu takiego wyjadasz? Owoce nasturcji, co? Stasiu!
Idziemy, idziemy. Tu się nie zapuszczajcie, bo tu jest ogródek pani Kazikowej. Przejdźcie sobie tam. Baba z brodą. Młoda baba z brodą. Tak więc, moi drodzy, serdecznie dziękuję Wam za obecność. Miałem nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dobijemy do trzydziestu tysięcy obserwatorów tego kanału. Niewiele brakło, więc w tym roku ta liczba na pewno zostanie osiągnięta. A ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Serdecznie dziękuję Wam raz jeszcze za obecność. Pozdrawiam wszystkich widzów, życzę wszystkiego dobrego widzom z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii. Pozdrawiam również pingwiny na Antarktydzie. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.